Gratulacje dla zespołu Skry z tym zwycięstwem. Walczyliśmy, no niestety Skra dzisiaj było lepsze. Wygraliśmy jeden punkt, można powiedzieć, cieszymy się, nie, nie wiem. To jest siatkówka. Mam nadzieję, że na następny raz będzie wyglądało to lepiej.
Dziękuję za gratulacje. Cieszymy się ze zwycięstwa. Był to dla nas bardzo ciężki mecz, szczególnie po meczu w Radomiu, gdzie nie zagraliśmy tego, co powinniśmy. Tutaj już te wszystkie elementy wyglądały trochę lepiej i cieszymy się ze zwycięstwa. Dziękuję.
Pozwoliłem sobie po tym meczu zobaczyć challenge, które moim zdaniem były bardzo kontrowersyjne. Gratulacje dla Skry, bo wygrali, byli dzisiaj zespołem lepszym. Natomiast kilka zdań, bo, bo chciałbym się do tego ustosunkować. To są ewidentne błędy sędziów i, i, i tu musimy, musimy, challenge jest po to, aby pomagać. Jeżeli challenge ma w taki sposób działać, to dziękujemy za takie challenge. To jest pierwsza podstawowa zasada. I druga, yy, sędziowie liniowi. To są sędziowie, oni mają być obiektywni. Nie oczekujemy ani pomocy w Rzeszowie, ale też nie oczekujemy sytuacji takich, że przyjeżdżamy na wyjazd i, i sędzia celowo, bo to są celowe działania sędziów liniowych, nie może być czegoś takiego. Jeszcze raz gratulacje dla Skry, dzisiaj byli zespołem od nas lepszym, ale też yy, cieszę się z gry swojego zespołu, bo naprawdę fragmentami, mimo, pomimo takich przestojów, gdzie, gdzie mieliśmy szczególnie na początku drugiego seta i generalnie cały czas wynik goniliśmy, to, to cieszy to, że potrafiliśmy te, ten wynik odrabiać i, i, i grać jak równy równym ze Skrą.
First of all, thank you to Akrem for the congratulation and to Trainer Kowal for the congratulation. We are happy for the victory. It was important for us, not for the point, of course the point and, and are important, but also for our confidence as a team. We are a new team, we are building a team and play again the Polish champions the last two years and won the match uh, is important. Uh, we improved from the last game overall in, in, in attack. We can still improve because we had chances to, to close the game in the fourth set, but we lose a little. I don't know the word is the concentration, but because we, we, we suffered two or three our mistake in a row in fourth set, and they come back. They are a big team. When you leave, they come back in the game after. It's dangerous. And also in the tiebreak, we had four points and we do Two mistakes uh, and they come back. So we must improve the continuity. But I am very happy with my team, with my players. They fight all the game, and for many of these guys, it's the first time they play Skra Resovia, they and they do very good, and I, I am proud of, of this team.
Nigdy nie zakładam, że sędziowie cokolwiek robią celowo. No byłoby to jakimś wielkim nieporozumieniem. No nie, nie, nie zakładam, ale, ale też nie mogę tego zrozumieć. No jeżeli patrzę na challenge i piłka jest ewidentnie w boisku, to nie wiem, na jakim podstawie pokazuje sędzia out. Druga rzecz, jeżeli zawodnik, mam na myśli Weresza, skacze do bloku i nie dotyka i nie ma bloku, nie ma kontaktu z siatką i sędzia pokazuje siatkę, no to też się zastanawiam, na jakiej podstawie. To nie ma, to nie ma znaczenia w tej chwili, to czy byśmy wygrali, czy przegrali, to, to nie, nie ma, nie ma problemu. Tylko chodzi o to, że jeżeli gramy, jest challenge, challenge ma pomagać i tyle.